Razem z Łódzką Koleją Aglomeracyjną zabieramy Was w podróż do Spały. Miejscowość położona w Puszczy Pilickiej jest świetną destynacją na rodzinny weekend. Obowiązkowym punktem wycieczki jest oczywiście pomnik żubra, który został odlany w Petersburgu i przywieziony do Polski. Niedaleko pomnika znajduje się urokliwy kościół pod wezwaniem Matki Bożej Królowej Korony Polskiej. Chociaż został zbudowany w stylu podhalańskim, idealnie wpisuje się w spalski krajobraz. Spacerując po Spale, odwiedźcie koniecznie zabytkową carską wieżę. Dziś znajduje się tutaj naprawdę dobra restauracja. Przy moście nad stawem za turbiną czekać będzie na Was prezydent Mościcki ze swoim ulubionym psem Lordem. Podczas naszego spaceru nie mogliśmy również ominąć Centralnego Ośrodka Sportu, w którym Wy możecie zatrzymać się na nocleg.